Cześć siemanko, z tej strony Olo i dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek z Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I tak w ogóle, kiedy ja ten odcinek wrzucam, to jest Sylwester. I dzisiaj odcineczek nie będzie wrzucony o 18, tylko o 12, bo... O nie. Zaprosiłem kogoś do znajomych, chociaż nie chciałem. No bo wszyscy chyba świętują, nie? Nowy rok. I raczej nikomu się nie będzie chciało oglądać odcinka o 18, tylko raczej, no, poświętować sobie, nie? A ja dzisiaj będę nagrywał sobie Cake Warsy w Mineplex i mam nadzieję oczywiście, że wam się spodoba. Więc my sobie zaczynamy. Regularne oczywiście, bo to mój ulubiony tryb od razu. Od razu. Nie od razu, tylko ostatnio. Jak to się nazywa? <laughs> Czemu tu owca biega? Ostatnio się zdenerwowałem na Mineplexa, bo nie mogłem go odpalić. Ale teraz już wszystko gra. Ładnie, pięknie, dobrze. Tak w ogóle chciałem się pochwalić, że umiem Spirit Bridge'a. Nie. Jeśli ktoś nie wie, co to Spirit Bridge, no to za chwileczkę pokażę. O takie coś to jest. Okej. Ja bym go rozklepał sam, nie? Dobra, ja przejmuję środeczek. No chodź, gościu. No ja cię go. A! Po prostu miałem mało HP od tamtej klepy. Dobra, po tobie. Jak ja biorę miecz i to, i na dodatek to, to jest po tobie. Ale tak na serio po tobie, gościu. Aha, on zginął. To fajnie. To fajnego mieliśmy przyjaciela. Idę wam pomóc.
Nie no. Ale jak na gościa, który miał takie itemy, to bardzo dobrze sobie poradziłem. Moje! Nie oddam. Dobra, tam jest nasze... Oddawaj to. To wszystko moje jest. Cyk. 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 Okej. Jeszcze może jakieś bloczki kupię. I 5 na budki. Dobra, idę go wyjaśnić. Gościu mógł się troszeczkę pocieszyć. <laughs> Hehe, wyjaśnię go, wyjaśnię go, ale zaraz to cieszenie się twoje skończy. Ja tak robię specjalnie, żeby nie spaść. Znaczy, ja to nie spadnę. Ale ktoś inny, jakiś nubek z mojej drużyny, bo nie powiem, że takich nie mam, bo może się wydarzyć, że mam. Nie no. Nie mamy z nimi szans już. Chodź tu! Nie no, jak... Masz tu gwiazdki. Ja wezmę to. Nie. Ty, ginę ja, ginę ja. Nie. Nie! I zginąłem. Dobra. Duety chyba, nie? Aha, dobra. Nie ma duetów, to... Poczekajcie chwilę, nie? Bo chyba trochę mi się zawiesił Mineplex. Mineplex. No weź! Weź! Dobra, jest solo. Solo się udało. Solo sobie zagram. Tiry, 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 tiry.
5, 4, 3, 2, 1. 1, 0. Gramy, jestem drużyną. Nie no, nie. Jakąś jasno nie niebieski. To tam był tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem drużyn. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Okej. Mam endstone. Dobra, niech będzie takie coś. Bo nie wiem, co zrobić z tą resztą. Dobra, villagerzy mi tu robią. Cyk, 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 cyk. Jak? Jak mnie tu gość porobił? Nie! Nie, idę cię wyjaśnić. Co? Pewnie gościowi zostało ile HP? No ile ci zostało? No pochwal się, zjadrefa. Nie no, to jest noob totalny. Okej. 5, 4, 3, 2, 1, 0. W ogóle dzisiaj jest Sylwester, nie? I chciałem wam złożyć życzenia, ale już złakładałem, ale drugie życzenia też się przydadzą zawsze. W ogóle ten, jak to się nazywa? Napiszcie w komentarzu po Sylwestrze, jak wam minął. I ten, który będzie najlepszy, no to zaserduszkuję. Który będzie najbardziej lajkowany, to zaserduszkuję. Ok? Umowa stoi? Jestem purple. Dobra, dobra. Pomarańczowy, czemu nie obudowałeś już tego ciasteczka?
Pomarańczowy! Czemu nie masz ciastka? Pomarańczowy, czemu jesteś zabijany? Czemu mnie nawet nie... Czemu mnie jeden raz uderzyłaś tylko, pomarańczowa? Bo to była dziewczyna po skinie. Cyk. Cyk. To odkładam. I idę. Cyk, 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 cyk. Okej. Nie. I wtedy się pomyliłem, jak mówiłem, że chcę wam złożyć życzenia, bo nie chciałem wam złożyć życzeń, tylko zapytać się, czy mi napiszecie po nowym roku, jak wam Sylwester minął. Gościu, nie ośmieszaj mnie, okej? Żółty jesteś żenujący. Hop. Nie. <laughs> Jaki jestem ten? Cyk. Cyk. A, wełna. Hup. Yeah, boy. Nie, no dobra. Nie będę aż taki zły. Tutaj nie. Tu. Żółty ty dzbanie.
Jak to? Green! Co ty zrobiłeś? Żółty! Ty mnie nie ośmieszaj, że ty chodzisz w takiej słabej zbroi. A masz! Giniesz, ty. Czemu on mnie raz uderzył i ucieka cały czas? Żółty żenujący jesteś i tyle. Dobra, cyk, zabieram to. I środkowy też przejmę. On ma dobrą obudowę. Jeszcze to sobie przejmę. Moje? No raczej nie. Aha, dobra. Kto to zrobił? Ciasto purple zostało zjedzone. Oni nie mogą się już odrodzić. Idę do ciebie. Idę do mojej bazy i zobaczę, kto to zrobił. Aha, uciekł. Miałczak. Kto to zrobił, się pytam. Pewnie Aqua. Pewnie Aqua jest taki mądry. To ja do Aqua sobie pójdę. Bardzo chętnie. Bo czemu nie? Wydajność 3. Do widzenia. Mam jakieś tu? Mam. Enderperła się kupi. Nara. Bardzo miło mi się z tobą grało, ale do widzenia. Każdemu zawsze trzeba powiedzieć czasami do widzenia, nie? Tak samo tobie trzeba było już powiedzieć.
Nie! Nie! Zapomniałem, że Mineplex jest taki zrąbany trochę. Duety nie można, duety jeszcze raz. Dobra, a solo nie można, a regularne można. Zapomniałem, że nie można tak się budować, trzymając cały czas przycisk. Tylko trzeba naciskać co chwilę. Tak pa, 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 pa. Ja chcę być czerwony. Ja chcę być czerwony. Dobrze. Jaki fajny skin. Siema. Dobra. Pyk. Okej, idziemy od razu na środeczek. Ja będę od budowania mostów. Nie! Źle nacelowałem. Dobra. Robimy to. No, oddaj mi moją... Oddaj tą wełnę! My będziemy najbardziej opóźnieni przez to, że gość mi zabrał wełnę. Bo on musi być złodziejem. Tak jest o wiele szybciej budować. Gościu, odczep się ode mnie i won. Mam 2 HP, i gość do mnie skacze. Wi, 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 wi. No, skacze do mnie, bo mam 2 HP. Jakby on miał 2 HP, to on by na mnie ryczał, to on by mi mówił: zostaw mnie! Słabszych się nie bije!
Nie, dobra, czyli albo ma... Albo tak dobrze się klepie, albo ma coś. Ale pewnie coś ma. Idę jeszcze raz tam. Ja wyjaśnię go w końcu. Pewnie coś ma, bo mało... Nie, gościu, ty nie wiesz, co czynisz. Gość... Nie, my od dzisiaj jesteśmy we dwóch. Bo kto jest zabity, jak ma ochronę i żelazną zbroję i żelazny miecz, a oni nie mają ochrony, drewniane miecze i skórzane zbroje, to mało kto przegrywa. I jeszcze on miał żelazny miecz. Dobra, regularne. No. Wow, fajne tory. Kitty. Tiri, tiri. Jestem różowy. Dobra, ja się buduję na diaksy. Chyba że tam jest środek, to tam się buduję. Ale raczej nie na diaksy. Bedwarsów mi się by zachciało. Czemu ja Bedwarsów nie nagrałem? Cyk. Gość coś ma, gość coś ma, gość coś ma. Na serio gość coś ma. Albo gość ma, albo nie wiem co. Drugi też coś ma. Weź ich wyjaśń.
Ale na serio, do gościa się podejść nie da. Jakby on cheaty miał. Ja nie kłamię, możecie sobie z nim zagrać. Zatrzymajcie se film, przeczytajcie powoli sobie nick i z nim zagrajcie. Nie! Mamy po spawnie przez cheaterów. Chodźcie tu. Cheaterzy nas rozwalili. Goście coś mają. Wow, zabiłem cheatera. A nie, nie zabiłem, bo ma cheaty. Zapomniałem. Nie, nie. Dobra. Ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. Sorry, że mnie nie widzicie. A ja sobie kończę. Pa!